I witajcie w filmiku o walka o klucz do drugi krok do kopalni Glorii. Jak widzicie, dwudziesty poziom, piętnaście widzów, nie coś niesamowitego, więc walczymy z rąbniętym rabusiem. Mój klucz. A, i Gary T V osiem jeden albo Gary osiem pięć. Cześć!
Hej!
Mój takim dziwnym głosem.
Cześć!
Ale ciekawa walka.
Uspokoiłam się, uspokoiłem się.
No to dobrze. Blok. I critical. Nie. Ale widzicie, co to jest?
Walcz.
Widzicie, co to jest? Klucz do kopalni Glory.
O ja. Krajem rządzi.
Oh yeah. Wodny gląb. Jeszcze nie. Może później. Ale teraz wejdźmy na arenę. Mag trzynaście.
I walczmy z Garem osiem jeden.
Nie no, Mag z magiem trzynaście jakimś na arenie walczę. Coś mi się wydaje, że przegram tą walkę. Ale może wygram.
Ale mam teraz levela.
Jest! Wygrałem już z nim! Wygrałem. Pięknie. Przeciwnik mnie trochę poturbował, ale i tak.
Tak.
No jest.
Brawo.
<laughs> Dobra. To teraz... No, widzimy się na walce chyba kontra Krajaś, jak się nie mylę. Tak. Dobra, nagrywam znowu. Walka na koncie Krajaś. Klapki na oczach. No to ciekawe. Okrutna tarantula, okrutna tarantula, którą zdejmę na dwa hity. No, świetna walka.
Cześć.
Cześć. O, zaraz Krajaś będzie miał siedemnasty poziom.
No cześć.
Dobra, landrynkę misja. I chyba się widzimy na, na koncie Krajaś.
Chyba sobie pobiorę C S.
Aha. <laughs>
Ostro, co nie?
Dobra. To widzimy się na walce na, chyba na koncie Krajaś, jeśli nie mylę. Dobra, nagrywamy znowu. A. Dobra, gramy. Krajaś kontra potwornie różowy zajączek. Czy przegram? No chyba właśnie nie. Dwa hity, o pięknie, krytyka za sześć tysięcy. I poziom siedemnasty, tak jest. Koksze.
Ja i zaraz wracam.
Okej. Widzimy się, albo czekajcie. O, widzimy się na arenie. Na koncie Krajaś z czternastym levelem, z którym przegram. Chociaż... Nie no, przegram z nim, ma wszystko ode mnie lepsze. Prawie. Oprócz inteligencji. Już widać, że mnie jedzie.
No, już widać. Chociaż, poczekajcie. Może teraz? A jednak wygrałem. Dobrze. Lol, mam dużo czci. tysiąc dziewięćset dziewięć. Dobra, widzimy się w kolejnej misji. Tym razem chyba na koncie Krajasieczek. A jak nie, to na koncie Krajas. Dobra, witam was tym razem na misji na koncie Krajasieczek. Zobaczymy, z kim się zmierzymy. Misja Pióro. Oczekiwanie. Potwornie złowrogi zając. Będzie chyba długa walka niestety. Ale blok. On może zrobić unik. Chociaż nie, nie ma zręczności. Sorry, że tak się może lagować nagrywanie, ale wiecie, ja przesyłam ten filmik, a też, znaczy, nagrywam ten filmik i przesyłam też się filmik odcinka pierwszego z serii, o której się dowiecie. Wow, dwa tysiące sto, okej. Widzicie, on strasznie mało zadaje, tylko po sześćdziesiąt siedem. Tutaj dwieście, dwa tysiące czterysta dwadzieścia cztery i zaraz będzie critical chyba. No, nie critical, ale też okej. Dużo pieniędzy. Arena? Z Mad Life. Pewnie przegram. A, już przegrałem, widać, że mak. Chociaż jak on tak mało odejmuje. Już nie no, z Banshee też przegrywam.
Cześć.
Cześć, nagrywam. A ja, ja nie mówię, żeby nie zacięło mi się. A. Lol, sześć tysięcy życia. Jest! cztery tysiące! Wygram z Mad Life. Dawaj, traf, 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 Krajasieczek, wierzę w ciebie. Tak! Pięknie, o to właśnie chodzi. Zobaczę, czy można już iść do lochów. Czy pokonać Banshee, czy wodnego glątwa.
Co tam, co tam nagrywasz, Krajas?
No, zgadnij.
Shakes and Fidget.
Właśnie. Dobra, zmierzymy się z Banshee. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Wierzę, że mi się uda. Walczyłem już z lepszą osobą i z nią wy i wygrałem z lepszą osobą. Wierzę, że mi się uda z Banshee. Aha, może nie, dobra, pomijmy. Ale to jest dziwne. Dlaczego za, jak e, walczyłem ze sobą na arenie, która miała wyższy poziom i więcej życia i inteligencji, to jakoś wygrałem, a z Banshee jak zwykle przegrałem. Tego nie rozumiem.
Dobra. Wow, ale misji dwadzieścia pięć. No tutaj, a słabych nie trochę. Moment. I dwadzieścia dwa? Lol, muszę. dwadzieścia jeden.
To ja sobie wypiję próbę.
Dobra, to sobie na wytrzymałość później nabijemy. Okej. To jest ostatnia misja na Krajasieczku, bowiem po tej misji już nie będzie ten miał wytrzymałości, więc widzimy się na walce kontra Krajaś. Nagrywam? Okej. Teraz walka na koncie Krajaś z krokodylem błotnym. No mam dużo większe szanse, bo ten krokodyl jest bardzo słaby. No, dwa hity. Tak jak zwykle. Dobra. Co by tu teraz...
Ej, Krajaś, powiedz mi, co się bardziej opłaca. Yy, na Garym osiem dwa, na Garym, nie, na Aszarze sprzedać tą tarczę za pięćdziesiąt złotych monet i te złote monety wpłacić na gildię, czy sobie ją zostawić?
Zostaw może. Dobra, widzimy się za trzy minuty na walce kontra Krajaś.
Dwa jaki
Dobra, nagrywamy. Yy, pukiel włosów.
Mi się pobiera C S.
No. A ja nagrywam teraz Shakes and Fidget.
Bo sobie usunąłem C S-a, bo, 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 bo myślałam, że to taki C S, że, że to, że, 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 że to Steam, na którego nie mogę wejść. I przez pomyłkę usunęło C S.
Dobra. Ej, poczekajcie. Dzięki za, za oglądanie tego mojego filmiku Shakes. Na razie, cześć.
A ja mam genialną